System Porotherm Dryfix to najnowsze rozwiązanie wśród ceramicznych pustaków szlifowanych. Do tej pory pustaki szlifowane łączone były zaprawą do cienkich spoin Porotherm DM. W systemie Dryfix łączy się je przy pomocy poliuretanowej zaprawy murarskiej Porotherm Dryfix. To bardzo łatwy i szybki sposób murowania. A co ważne, prace murarskie w systemie Porotherm Dryfix można wykonywać również w zimie, w temperaturach do minus 5 stopni Celsjusza. Pierwszą warstwę pustaków układa się na idealnie poziomej warstwie wyrównującej, wykonanej z zaprawy Porotherm AM o grubości minimum 10 mm. Aby uzyskać idealnie poziomą warstwę, należy zastosować laserowy niwelator, łaty oraz specjalne stojaki do poziomowania pierwszej warstwy. Do wyrównania podłoża z zaprawy potrzebna jest też aluminiowa listwa o długości minimum 2 metrów. Staranne wyrównanie podłoża pozwala na proste i dokładne ułożenie zarówno pierwszej, jak i kolejnych warstw pustaków. Pierwszą warstwę pustaków układa się bezpośrednio na wyrównanej warstwie zaprawy. Zasady jej murowania są identyczne jak w przypadku tradycyjnych pustaków Porotherm P+W. Poszczególne pustaki pierwszej warstwy układa się wzdłuż sznurka murarskiego i wyrównuje w obu kierunkach przy pomocy gumowego młotka i poziomicy. Kolejne warstwy pustaków muruje się już z zastosowaniem zaprawy Porotherm Dryfix, dostarczanej wraz z pustakami. Przed nakładaniem zaprawy Dryfix puszkę należy wstrząsnąć około 20 razy i przykręcić do pistoletu. Dawkowanie piany reguluje się siłą nacisku na spust pistoletu oraz śrubą regulacyjną. Tuż przed nakładaniem zaprawy Porotherm Dryfix pustaki należy odkurzyć i zwilżyć, aby zaprawa lepiej przylegała do podłoża. Murując w temperaturach ujemnych, poniżej zera, pustaków nie zwilżamy, a jedynie odkurzamy szczotką lub dużym pędzlem. Na wyrównane rzędy pustaków nanosi się dwa równoległe do siebie paski zaprawy Dryfix o średnicy około 3 cm każdy, w odległości 5 cm od krawędzi pustaków. Przy grubości ściany 8 lub 11,5 cm nanosi się tylko jeden pas zaprawy na środku ściany. Aby prawidłowo wykonać narożniki, należy użyć pustaków uzupełniających połówkowych i narożnikowych. Wiązanie pustaków w narożniku każdej warstwy musi być obrócone o 90 stopni, czyli prostopadłe względem pustaków warstwy poprzedniej. Należy także pamiętać, aby długość przewiązania murarskiego wynosiła minimum 10 cm.
Czas otwarty, czyli czas, w którym należy ułożyć pustaki na rozprowadzonej zaprawie, wynosi od 5 do 10 minut. Jeśli po jego upływie pustaki nie zostaną ułożone, zaprawę należy usunąć i nanieść ponownie. Raz położonego i wyrównanego pustaka nie należy podnosić ani przesuwać. Jeśli jednak zajdzie taka konieczność, zaprawę należy usunąć i nałożyć ją od nowa. Podczas nakładania zaprawy puszkę należy utrzymywać w pozycji pionowej nad pistoletem. Przed zastosowaniem cegieł uzupełniających w narożniku ściany, zaprawę Porotherm Dryfix należy nanieść w dwóch pasach, również na gładką, boczną powierzchnię pustaka, którą następnie przykłada się do pustaka narożnikowego. W pustakach kieszeniowych nie należy wybijać przegród kieszeni. W narożniku stosuje się pełnowymiarowe cegły kieszeniowe, które łączy się zaprawą Dryfix z gładką powierzchnią pustaka narożnikowego. Zastosowanie tego rozwiązania zapobiega powstawaniu pionowych prześwitów w narożach ścian. W miejscu osadzenia okien i drzwi należy stosować pełnowymiarowe i połówkowe pustaki kieszeniowe. W miejscu parapetu należy ułożyć pustaki kieszeniowe kieszeniami do góry na dwóch pasach zaprawy Porotherm Dryfix. Zaprawa powinna być również naniesiona na powierzchnię pomiędzy poszczególnymi pustakami. Do połączenia ścian nośnych i działowych stosuje się kotwy ze stali nierdzewnej. Miejsce osadzenia kotwy należy spiłować pilnikiem diamentowym, by nie dochodziło do zwiększenia grubości spoiny w kolejnej warstwie. Po zeszlifowaniu należy oczyścić powierzchnię pustaków z pyłu i ułożyć kotwy na pasku zaprawy Porotherm Dryfix. System Porotherm Dryfix to przede wszystkim znacznie krótszy czas budowy w stosunku do tradycyjnych metod murarskich. Zaprawa nie wymaga przygotowania i jest dostarczana w poręcznych, lekkich puszkach. Nakładanie gotowej zaprawy pistoletem jest bardzo łatwe i gwarantuje niespotykaną czystość prac murarskich. Murowanie ścian w systemie Dryfix można prowadzić również w okresie zimowym.